Dzień dobry, witam wszystkich na roboczo w nowym roku, w nowym pięknym 25 roku. To za pomyślność i za szczęście. I za dużo zdrowia dla Was wszystkich, którzy tam po drugiej stronie czasami włączacie mój kanał, żeby oglądać, co ja tutaj mam do powiedzenia. Wyobraźcie sobie, że to jest mniej więcej układ, w którym my się znajdujemy. Tutaj podobno na trzeciej z tych okręgów. Tu jest podobno nasza Ziemia. Tutaj są inne planety, które sobie tutaj gdzieś krążą, większe, mniejsze, układają się w odpowiedni sposób. I teraz to cały ten układ, cały ten kapelusz, możemy go nazwać kapeluszem, celowo go tak rysuję. On przemieszcza się w przestrzeni międzygwiezdnej. To sobie leci. Ale lecąc, wszystkie te planety, krążąc naokoło Słońca, po tym kapeluszu, po tym rondzie kapelusza, przemieszczając się cały ten układ do przodu, pozostawia za sobą warkocz. Taką spiralę, to takich wiele spiral, bo każda z tych planet zakreśla swoją spiralę. Mniejsze spirale i większe spirale. O różnej amplitudzie, o różnej rozpiętości, o różnym cyklu. Tak jak krążąc tu naokoło Słońca. I cały ten warkocz mknie w przestworza, tam gdzieś w jednym kierunku. I on kieruje się w konkretną stronę. I gdybyśmy kiedyś, tysiące lat temu, mieli taką wiedzę, że to, gdzie my jesteśmy, to nasze miejsce, to jest część tylko tego kosmicznego warkocza, który z całością, z całą tą głową, głowa z warkoczem, nie? Czyli kapelusz przemieszczający się w przestrzeni. Tutaj są, wiecie, te punkciki, które my widzimy, gwiazdy i galaktyki. I przemieszcza się w konkretny jeden rejon nieba. Konkretny jeden rejon nieba, który jakbyśmy te gwiazdy tutaj połączyli, To by wyszło mniej więcej coś takiego. Jak przekazać naszym następcom, że my o tym wiedzieliśmy, że kiedyś nasi przodkowie odkryli, że kiedyś nasi przodkowie mieli technologię tak daleko zaawansowaną, tak daleko posuniętą, że wiedzieli o tym, że mieli aparaty, które bez problemu przemieszczały się z jednej planety na drugą, badały cały ten układ, mogły stanąć mniej więcej tu, zaobserwować to swoim wszechwiedzącym okiem, przyjrzeć się temu układowi, zobaczyć, zmierzyć, zbadać, z jaką prędkością to się wszystko przemieszcza. Jak przekazać głupim potomnym, którzy ulegną degradacji, tą informację? Ja, gdybym takie coś robił, nazwałbym to. Albo bym to nazwał warkocz, albo spiralę bym to nazwał, a oni zrobili coś innego. Oni nazwali to, oni to nazwali, wiedzieli, że to jest warkocz. Jeżeli warkocz, <clears throat> to jest to część czegoś, co nazwali panną, kobietą. Czyli to i to, to jest całość. Ten gwiazdozbiór nazwali panną, żebyśmy my w przyszłości mogli odczytać przekaz naszych praprzodków, że wiedzieli, że to nie ma nic wspólnego z panną ten układ. Ten to w ogóle nawet nie wygląda jak panna. Ja nie wiem, skąd ludziom się bierze, że to jest podobne do panny. Jakbyście zobaczyli układ tych gwiazd, to one układają się bardziej w figury geometryczne, a nie w jakąś kobietę. Także to zupełnie nie o to komuś w przeszłości na pewno chodziło. Chodziło o to, że była wiedza, że całe to porusza się w tą stronę. I jeżeli nazwiemy to panną, to ktoś kiedyś w przyszłości skojarzy, że ci, którzy nazwali ten gwiazdozbiór, w ogóle zrobili ten gwiazdozbiór konkretny w ten konkretny zbiór, a nie akurat ten, a nie akurat ten. Tylko ten konkretny, w którym kierunku porusza się nasz układ planetarny. To była wiedza. Dla nich to było bardzo ważne, żebyśmy my kiedyś w przyszłości wiedzieli nie, że to się tak porusza, bo żeby to odczytać, to my musimy mieć technologię taką, że wiemy, że ten system porusza się. To po co nam ta wiedza, skoro to jest potrzebne? To jest nam po to potrzebne, żebyśmy, gdy już będziemy wiedzieć, gdy już nasze satelity będą tu gdzieś krążyć i obserwować całe to zjawisko, w którą stronę to pędzi, żebyśmy uświadomili sobie, że nasi prapraprzodkowie byli kiedyś w tym samym poziomie technologicznego zaawansowania. To jest to ważne. Abyśmy zostali ostrzeżeni w odpowiedniej sytuacji, żebyśmy zobaczyli, do czego może doprowadzić coś, co nieuchronnie się zbliża. Żeby nas ostrzec przed tym, co doprowadziło ich cywilizację, tą tych naszych praprzodków, do katastrofalnego upadku, do zdegradowania, do zniszczenia i do spowodowania, że ludzie zaczęli być wrogami dla samych siebie. To jest ten przekaz. Nie to, że to się tak porusza, bo to my już wiemy, że ten warkocz zostawia z tyłu, leci to w stronę gwiazdozbioru Panny. To jest przekaz tych naszych praprzodków, którzy to nazwali, żebyśmy wiedzieli, że oni kiedyś byli tak samo zaawansowani, a być może jeszcze nawet o wiele bardziej. Dziś tak zwany pierwszy dzień Nowego Roku, ale w różnych rejonach na tej naszej ziemskiej planecie ten czas jest różny. W zależności też, jak wiecie, w którym miejscu na tym naszym kartoflu się znajdujemy, to o różnej porze czasu, o różnej porze, o różnej godzinie to zjawisko ma miejsce. Czy zastanawialiśmy się w ogóle my tak, jako wy tam oglądający i ja, nad tym, co w tym całym układzie, w tym wszystkim, co tutaj żyjemy, jest najważniejsze, jaka rzecz najważniejsza odbyła się na przestrzeni tej naszej historii, którą mamy jako historię pisaną, którą przekazują nam od tych paru tysięcy lat, odkąd mamy tą formę rysunkową, obrazkową, artefaktową, odkąd w ogóle zostawiamy jako ludzkość tutaj jakieś ślady. Co najważniejsze jest w tym wszystkim? Gdyby przyszło tak każdemu z nas nakreślić jedno wydarzenie, jedną najważniejszą rzecz, bo coś, co jest najważniejsze, może być tylko jedno. Jedni by wytypowali jakieś wielkie zwycięstwa, drudzy by wytypowali jakichś wielkich myślicieli, inni zbawicieli świata, jeszcze inni w jednego z konkretnego zbawiciela, który tam 2000 lat podobno temu wędrował i nauczał. Jeszcze inni wytypowaliby coś tam innego, coś tam innego. A ja mam swój typ. Ja wytypowałem zjawisko przekazania proporcji. Taką proporcję. Jako coś, co jest najistotniejsze w dziejach, w historii pisanej ludzkości tego współczesnego, nowego, karcianego otwarcia. To jest mój typ. I dlatego tak tutaj przez ten rok za rokiem staram się dzień za dniem mówić o tym samym. W koło, Macieju, o tym samym. Klepę, klepę, klepę to ciągle to samo. Mimo iż ważę te swoje kilogramy, mimo iż nie grzeszę urodą, mimo iż tam niektórym się to nie podoba, mimo wszystko.
I życzę Wam w tym nowym roku, abyście przynajmniej postarali się zrozumieć wagę tej najważniejszej we wszechświecie tabliczki. Tabliczki przekazanej, przyniesionej, zesłanej, obojętne, odkrytej, jakbyśmy chcieli. I tego najuczciwszego człowieka, który to za darmo ludziom podał. Życzę Wam pięknego dzisiejszego dnia, a ja biorę się dzisiaj, bo słuchajcie, mam dzisiaj wędzenie kiełbasy na nowy rok, więc nie wiem, chyba cały rok będę wędził kiełbasy. Jeszcze Wam to ściągnę, jeszcze Wam takiego na koniec. To dzisiaj jest już, mam nadzieję, że dzisiaj już mi nie przyjdzie do głowy, żeby coś do niego domalowywać. Tak to wyszło jako skończone i on dzisiaj będzie wystawiony jako druga licytacja do godziny 19. Taka półdniowa aukcja tego gwiazdozbioru Panny potraktowanego przeze mnie w taki lekko abstrakcyjny sposób. Może się komuś spodoba i niekoniecznie będzie chciał go zawiesić w piwnicy, ale może gdzieś znajdzie na swojej ścianie swoje miejsce. Aukcja będzie od całych 2 złotych. Od 2 złotych się zaczyna aukcja netto. Także życzę Wam na ten nowy rok fajnej zabawy. I oczywiście pamiętajcie też o dwóch książkach, które są po mojej lewej stronie. Od lutego będzie ich wysyłka. W przedpłacie można sobie już te książki zamówić. Będzie tego 1000 kompletów. 1000 po dwie sztuki. Jedna książka pana doktora Jana Kwaśniewskiego i druga pana Tomasza Kwaśniewskiego. W takim duecie, tak jak to pierwsze wydanie, tylko będzie w wersji takiej troszkę skromniejszej. Jeszcze raz życzę Wam dużo dobrego. Zapraszam do zabawy na stronie. Link będzie podany. Miłego dnia dla wszystkich. Cześć.